Dzień dobry serdecznie w ten poniedziałkowy wspaniały poranek.
O kurwa, rzeczywiście!
Kto ogląda, śledzi mnie, czy to na Twitterze, czy na Instagramie, no to nie jest zaskoczony. Część z was może być zaskoczona, rączka, no złamana kość promieniowa, ale cóż. Robimy swoje, czyli podsumowujemy piłkarski weekend, tym bardziej, że gorących tematów nie zabraknie. Gorąca prośba dla was. Ostatnio wypełnialiście ankietę o Ekstraklasie do naszej książki Polska Rewolucja Sportowa. Wrzucam jeszcze jedną, tym bardziej o polskim sporcie ogólnie. Wkrótce tymi wynikami się z wami podzielimy. Gorąca, serdeczna prośba o uzupełnienie. Bardzo krótka ankieta, jak wy oceniacie polski sport w podziale też na dyscypliny i tak dalej, i tak dalej. Bardzo, bardzo dziękuję za jej wypełnienie i przypomnę tylko, a w zasadzie powiem to po raz pierwszy, zostało pięćdziesiąt ostatnich gier z całego naszego nakładu piłkarskiego Ekspert Quiza. Gra zbiera super recenzje, fantastycznie się bawicie, nas to cieszy. Jeżeli chcecie mieć szansę zagrać w pierwszą edycję Piłkarskiego Eksperta, ostatnie pięćdziesiąt gier jest na sklepie. Serdecznie zachęcam. Kto pierwszy, ten lepszy. Sponsorem kanału jest BetClic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Zaczynamy klasycznie od niszczycieli kuponów tego weekendu i rozpoczynamy od Tottenhamu. Powiem wam szczerze, no to jest troszeczkę coś, czego myślę fani nie do końca będą w stanie pojąć, bo Tottenham przegrywa u siebie z Brentford jeden do trzech, prowadząc w tym meczu do, do przerwy jeden do zera. I dlaczego to jest ważne? Aston Villa również straciła punkty z Liverpoolem i Tottenham miał szansę wskoczyć na miejsce premiowane awansem do Ligi Konferencji Europy, z szansą jeszcze oczywiście na Ligę Europy ogólnie, ale przegrywając z Brentford praktycznie się tej szansy pozbawił, choć w ostatnim meczu Aston Villa będzie grała u siebie z Brighton, więc jest jeszcze cień szansy dla Tottenhamu, który będzie grał z Leeds na wyjeździe. Leeds będzie walczył o utrzymanie, ale nie, najprawdopodobniej uważam, że tym meczem Tottenham wyrzucił się poza europejskie puchary w przyszłym sezonie, no i myślę, że też wyrzucił sporo waszych kuponów do kosza. Drugim niszczycielem będzie Arsenal, który sprezentował już mistrza przedwcześnie tą porażką na wyjeździe z Nottingham. Nottingham zapewnił natomiast utrzymanie i ciekawostka jest taka, że to jest pierwszy sezon od pięciu chyba lat, że Beniaminkowie wszyscy w Premier League się utrzymują w Premier League, więc proszę bardzo, to jest ciekawostka. No ale zdecydowanym niszczycielem tutaj Arsenal mimo wszystko jest. Mamy też niszczyciela z Ekstraklasy w postaci Legii, bo nie oszukujmy się. Jak grasz z drużyną, która już ma zapewniony spadek i przegrywasz, co prawda po cudownym golu w doliczonym czasie gry, gol przepiękny, link macie w opisie, z własnej połowy strzelony i to jest trafienie na miarę trzech punktów pełną gębą, ale nie zmienia to faktu, no, że Legia, która no pewna też już jest miejsca drugiego w lidze, no zawiodła w tym spotkaniu na pewno. W Hiszpanii mamy dwóch niszczycieli, obaj y, zajmują czołowe lokaty. O ile Barcelona już miała pewnego mistrza i ta porażka z Realem Sociedad walczącym cały czas o Ligę Mistrzów. Nie jest może jakaś bardzo szokująca, ale jednak daję tutaj Barcelonę, żeby nie było, że pomijam ich, bo nie wiem, jaki miałby być powód, ale tak. A Walencja wygrywa u siebie z Realem Madryt. Real traci na ten moment drugie miejsce i wicemistrzostwo w lidze, co jest yy, niespodzianką, wydaje mi się. Ale oba te kluby są tutaj na liście niszczycieli i niszczyciel numer ostatni to jest, moi drodzy, Bayern Monachium, który przegrywa u siebie z Lipskiem jeden do trzech. W ogóle kibice już wychodzili z Allianz Areny na parę minut przed zakończeniem spotkania, bo najprawdopodobniej w ten sposób przegrali mistrzostwo. Borussia Dortmund wygrała swój mecz, wskoczyła na fotel lidera. W ostatniej kolejce mierzy się z F S V Mainz u siebie Borussia Dortmund. Mainz nie gra tak naprawdę o nic, nie ma już szans na Europę, nie musi obawiać się spadku. Bayern będzie grał na wyjeździe z Kolonią, która też, z Köln, które też już o nic nie gra, co nie zmienia faktu, że wszystko jest w jednym meczu. Jedno zwycięstwo dzieli Borussię Dortmund od mistrzostwa, a Bayern Monachium od tytułu totalnych frajerów tego sezonu i to będzie w ogóle niepodważalne po tych zmianach, które oni zrobili. To jest katastrofa, jak, jak to wychodzi. Katastrofa. A następna kategoria to są Polacy w ligach zagranicznych i tutaj troszeczkę kontrowersyjnie, bo drużyna Under siedemnaście do siedemnastu lat, reprezentacja Polski awansuje do ćwierćfinałów, moi drodzy, Mistrzostw Europy. Rozumita? Wita Rozumita? Wygrali pięć trzy z Węgrami i awansowali do ćwierćfinału. Tutaj serdeczne gratulacje dla, dla chłopaków, bo to jest super wyczyn, tym bardziej cieszy pozytywne nastawienie, ale jeszcze sobie o tym meczu powiemy nieco więcej później, więc na razie oszczędzam. Mamy też Piotrka Zielińskiego na plus, który zdobywa dziewiątą asystę w Serie A w tym sezonie. Spokojnie mógł tych asyst mieć więcej, jeżeli mam być szczery, w tym samym jednym spotkaniu. Ale no, to i tak jest bardzo dobry wynik, jedenasta asysta w sumie w sezonie i też zwycięstwo nad Interem, chociaż te bramki decydujące padały już po tym, jak Piotrek opuścił boisko, co nie zmienia faktu, że mecz jest na pewno dla niego tutaj na plus, ale mamy też minus, jeżeli chodzi o Polaków i to też z Włoch. Już Kamil Glik, pomijam, że ten spadek już był pewny, że jego drużyna zajmuje ostatnie miejsce, ale dodatkowo stwierdził, że zgarnie czerwoną kartkę w tym spotkaniu w osiemdziesiątej czwartej. Wyrzucił go sędzia z boiska po tym, jak Glik mu nawsadzał po prostu werbalnie, mu powiedział to i owo. No i nie jest to dobre zakończenie swojej przygody z ligą Kamila Glika, trzeba to sobie powiedzieć wprost. E, oczywiście tych plusów można by tutaj wymieniać całą masę i to jak najbardziej cieszy, bo mamy powrót Matiego Casha do Aston Villa po urazie, który grał w pierwszym składzie. Mamy Mariusza Stępińskiego i Karola Struskiego, którzy mają Mistrzostwo Cypru w barwach Arisolu. Mamy Mateusza Klicha z kolejnym golem, który robi cieszynkę a la Wayne Rooney. Kamil Piątkowski został mistrzem Austrii. Także działo się dużo pozytywnych rzeczy, ale trzeba było coś wybrać. Postawiłem na te trzy. Kategoria kolejna to jest L jak Robercik. No prawą ręką nie zrobimy. L jak Robercik, moi drodzy, jak wiecie, oglądaliśmy w czasie meczu Barcelony, e, robiliśmy transmisję z Fejmu na Betclica, więc ja ten mecz oglądałem z odwiki kolejnego dnia i to jest już kolejny raz to mówię. Oglądanie porażek Barcelony, znając wynik, to jest nic przyjemnego, ale no trzeba było ocenić Robercika i oceniam ten jego występ, powiem szczerze, na trzy. Z tego względu, że mm, oczywiście zdobył bramkę i to jest fajne, ale do czasu późnej drugiej połowy on w ogóle nie miał celnego strzału na bramkę. Miał zmarnowaną jedną bardzo dobrą sytuację. Nie był tak aktywny, jak można byłoby tego wymagać. Oczywiście ja wiem, że tu cała drużyna swoje ma za uszami, ale ja tutaj taką ocenę wyjściową mimo wszystko mu wystawiłem trójka. Zbliżamy się do końca sezonu, niedługo będziemy oceniać cały jego sezon. Na ten moment to jest trzy. Co jeszcze mogę tylko o Barcelonie powiedzieć? Przykro mi, że nie są w stanie zmobilizować się na tyle, żeby temu Ter Stegenowi zadbać o ten rekord. Spodziewałem się tego, niestety motywacja piłkarzy jest jaka jest, mistrzostwo wygrane, więc dekoncentracja się zdarza. Oby jeszcze udało się to co najmniej jedno czyste konto w tym sezonie zachować. A dla Realu Sociedad brawa, no bo jakby nie patrzeć, dla nich to jest istotne zwycięstwo. Dzięki temu mają pięć punktów przewagi cały czas nad Villarrealem i mogą być coraz spokojniejsi. Trzy kolejki do końca tej Ligi Mistrzów w przyszłym sezonie to będzie dla nich naprawdę super wynik. Beka tego weekendu i zaczynamy tutaj od Barcelony. To jest beka połączona z zażenowaniem. Kto śledzi mnie na Twitterze, ten, ten już zna moją opinię. W każdym razie pojawiło się nagranie, w którym zarówno Alejandro Balde, jak i Sergi Roberto dziękują kibicom z Rosji za wspieranie klubu, że wkrótce się zobaczymy w cudzysłowie i że wspólnie wygramy jeszcze więcej trofeów. I oczywiście ludzie się zastanawiają, ale co w tym złego? Że, że pozdrawiają kibiców, przecież to nie kibice są, wiecie, za wojną i tak dalej. Wchodzenie w tę dyskusję uważam za, zb- za zbędne, bo jak ktoś nie kuma tematu na tyle podstawowego, że Rosja jest agresorem, który zaatakował inny kraj i z tego względu jakiekolwiek ukłony, tym bardziej, że przecież Barcelona otwarcie wspiera niby Ukrainę i tak dalej. Dla pieniążków robienie podziękowań dla kibiców z Rosji, bo przecież to nie oni, oni na pewno tej wojny nie chcą, nie? Na sto procent. Ja wam powiem, czasami warto trochę wczuć się w empatię. Wyobraźmy sobie, że to nas ktoś najechał tutaj, mamy swoje zainteresowania też i, i, i piłkarze klubu, któremu kibicujesz, czy nawet nie musisz, pozdrawiają twoich najeźdźców, kibiców że fajnie, niedługo się widzimy i tak dalej. Pieniążek nie śmierdzi, oczywiście jest to żenada. Ten klub odpycha mnie po prostu w ostatnim czasie niesamowicie. Sam Robert Lewandowski zabrał głos, powiedział, że klub ma się do tego jakoś odnieść, no ale czas leci, klub się nie odnosi. No niestety muszą przemyśleć, jak to zrobić, żeby nie obrazić panów od pieniążków e, rosyjskich, e, żeby było wszystko dobrze. Żenująca, kompromitująca sytuacja. Ja nie wiem, brakuje mi po prostu słów, jak można nie mieć takiej, ta, takiego wyczucia. No. Ja wiem, że poza Polską, im dalej na zachód, tym mniej ta wojna na Ukrainie ludzi obchodzi. Ja zdaję sobie z tego sprawę, ale jeżeli jesteś marką globalną, to na pewne rzeczy jednak uważać powinieneś. Druga beka to już jest nasze polskie poletko. Lechia Gdańsk pozwoliła sobie odpalić konkurs, nie? Że pierwsze dwadzieścia osób, które kupiły bilet na, na mecz z Legią, miały dostać spodenki Lechii z autografem Flavio Paixão. No i jeden ziomek wrzucił na Twittera czerwone spodenki, takie randomowe Adidasa, kupione na bazarze czy w sklepie, nieważne, z autografem Flavio Paixão i zapytał, czy sobie robią jaja z kibiców. No bo bierzesz w czymś udział jako kibic klubu, oczekujesz, że to będzie fan tego klubu, a nie jakieś czerwone spodenki na W F. Oj, dziękujemy za kontakt, omyłkowo wysłaliśmy spodenki bez herbu. Jak można omyłkowo wysłać spodenki bez herbu? Podpisujesz dwadzieścia par spodenek, dziewiętnaście masz Lechii i nagle, no widzisz czerwone, nie? To nie ma omyłki, to jest taka decyzja. I jestem przekonany. Nie mamy jeszcze jednych tych? No nie. Dobra, nie zwrócą uwagi. No niestety zwrócili. I niestety beka była totalna, oczywiście naprawiony błąd, że tutaj wysłali już prawidłowe, ale Boże, nie wiem, jak można naprawdę zrobić coś, coś takiego. No dziwna sprawa, nie dziwię się niesmaku kibicom Legii. Było też wpadek więcej, były wpadki bramkarzy, chociażby bramkarz Lon e, wpuścił szmatę na zero jeden przepotworną, ale ja skupiłem się na tych dwóch bekach. Mecz tego weekendu, moi drodzy, nietypowy wybór, bo to jest właśnie zwycięstwo Polski Under siedemnaście z Węgrami pięć do trzech. Sam fakt pięć do trzech, to już, to już wiele mówi. Mieliśmy sporo więcej też okazji w pierwszej połowie, mógł ten wynik być wyśrubowany, ale dlaczego? Powiem wam, ten mecz ogląda się zupełnie inaczej niż piłkę seniorską i to jest raczej jasne. Zupełnie inaczej się to oglądało. To jeszcze nie jest też na pewno ta dojrzałość piłkarska i świadomość taktyczna, jaka będzie u tych piłkarzy za dwa, powiedzmy trzy lata. Nie mówię, że to wygląda źle, wygląda to po prostu inaczej. I fajnie się to oglądało, było dynamiczne, otwarte, szkoda tych błędów, ale dzięki temu, że było w pewnym momencie trzy do dwóch, no to też emocje, trzeba było, trzeba przyznać, wróciły na odpowiedni poziom. Parę bramek, parę bardzo ładnych akcji. Można było zobaczyć chłopaków, którzy być może kiedyś będą stanowili o sile polskich klubów ekstraklasy, może nawet o reprezentacji Polski, więc ja lubię takie rzeczy oglądać i polecam, jak ktoś nie widział, to na pewno materiał jeszcze można z odtworzenia sobie e, zobaczyć i trzymajmy kciuki za te ćwierćfinały Euro w ich wykonaniu, no bo to jest fajne, fajne osiągnięcie. Szybkie strzały, krótkie piłki, moi drodzy. Zaczynamy od Harry'ego Kane'a, bardzo ciekawa statystyka. To jest pierwszy piłkarz, który strzelił dwadzieścia, w dwudziestu pięciu różnych meczach Premier League gola w sezonie od momentu, kiedy liga ma trzydzieści osiem gier. Czyli przez te wszystkie lata i rewelacyjnych zawodników grających w Premier League, Harry Kane jest pierwszym, który strzelił bramkę w dwudziestu pięciu różnych meczach Premier League w sezonie. I to jest, uważam, osiągnięcie bardzo fajne, bardzo duże i powiem szczerze, jestem w szoku, że tego nikt nie zrobił wcześniej, ale no tak jak widzimy, po pierwsze, że ten rekord bramek nie był specjalnie wyśrubowany od czasu tych trzydziestu ośmiu meczów, to raz, a dwa, rzeczywiście jest ciężko utrzymać skuteczność w, na przestrzeni tak wielu spotkań, ale jemu się to udało. W sumie Harry Kane w tym Tottenhamie, który gra jak gra, ma strzelonych dwadzieścia osiem bramek w tym sezonie, moi drodzy. Ja wiem, przy trzydziestu sześciu Haalanda to i tak ma sporą stratę, ale to pokazuje, że to jest naprawdę kapitalny napastnik i aż żal, że nie jest w stanie niczego wygrać ze swoim ukochanym klubem. Czy odejdzie, czy nie, zobaczymy, no ale statystyka na pewno robi wrażenie. Druga statystyka to jest, moi drodzy, Pep Guardiola. Pep Guardiola wygrywał trzy ligi z rzędu jako trener w La Liga, w Bundeslidze i teraz w Premier League. To nie jest naprawdę prosta sprawa. Oczywiście, dobra, wygrać w, w Niemczech to uznajmy, że było jego obowiązkiem. W La Liga stworzył potwora i fantastyczny zespół i w Premier League uważam, te potrójne zwycięstwo z rzędu było najtrudniejsze. No co do tego myślę jest pełna zgoda. Kolejny po Sir Alexie trener, który zdobył trzy tytuły mistrza Anglii z rzędu. Fergusonowi udało się to zrobić dwa razy. No, czy Guardiola będzie miał na to czas i szansę? Zobaczymy. Na razie ma szansę zgarnąć na pewno potrójną koronę, jeżeli jeszcze uda mu się wygrać Ligę Mistrzów. Jest też przecież Puchar Anglii. Także no wielki trener, ale czy poradziłby sobie w Porto? Nigdy się nie dowiemy, bo nigdy takiej oferty nie przyjmie, moi drodzy. Przykro. Jedenastka weekendu, widzicie ją na ekranie. Wszystkie uzasadnienia bardzo krótkie opisane są w linku w opisie. Zawodnikiem weekendu wybieram Hallera, bo to jest też piękna historia. Jego dwa gole dają też między innymi zwycięstwo właśnie Borussii, dające lidera na kolejkę przed końcem. Haller, który przecież niedawno zmagał się z nowotworem, miał chemię i to jest piękny, symboliczny powrót do zdrowia. Powrót na szczyt to może być dosłownie, <clears throat> więc daję jego. Chociaż tych kandydatów, jak widzicie, było więcej. Golem tego weekendu dałem wam link do gola Lechii, ale sam wybieram gola Di Lorenzo na dwa do jednego w meczu z Interem.
Piękne, techniczne uderzenie lewą nogą, cudowny strzał, nie da się lepiej, można próbować oczywiście. I to jest piękne trafienie, też link do niego oczywiście znajduje się w opisie. A my przechodzimy do tematu tego weekendu, który wybuchł wczoraj tak naprawdę przy okazji meczu Realu z Walencją, mianowicie czy La Liga sięga dna. To wszystko w związku z incydentem rasistowskim, który nie pierwszy już raz w tym sezonie ma miejsce. Zresztą od lat te incydenty rasistowskie w La Liga miejsce mają. W innych ligach myślę, tak głośno na ten temat nie ma, nie przypominam sobie takich skandali, szczerze mówiąc, chociażby w Premier League. Jest to zdecydowany problem, wiecie, w momencie, kiedy Vinicius sygnalizuje, że on już nie chce grać, bo jest tam wyzywany od małp, nie tylko przez pojedynczych jedno- jednostki, ale też przez większe grupy kibiców siedzących na stadionie, robi się bardzo niesmacznie. I trwa teraz taka dyskusja, czy nie powinno dojść do sytuacji, w której w ramach protestu Real, który i tak już w zasadzie nie ma szans na mistrzostwo, nie powinien w takiej sytuacji w ramach protestu zejść z boiska razem z Viniciusem. Są głosy na tak, są głosy na nie i ciężko mi się wypowiadać, wiecie, za klub, któremu nie kibicuję, ale ja uważam, że taka forma wsparcia i jedności byłaby istotna. Jak wiecie, ja specjalnym fanem Viniciusa nie jestem, talent piłkarski ma gigantyczny, nie zaprzepadam za jego mentalem, ale w żadnym wypadku nie zmienia to faktu, że każde tego typu rasistowskie zachowania ze strony trybun, trybun powinny być karane, bo jednak, wiecie, mamy już dwudziesty pierwszy wiek i nawet trochę dwadzieścia trzy lata, dwadzieścia dwa lata już tego wieku mamy. Wypadałoby jakiś taki minimum zachować. Ja wiem, że trybuny to nigdy nie będą miejsca pełne miłości i będą padały różnego rodzaju epitety na piłkarzy, ale jednak odejdźmy już może od tych rasistowskich określeń, bo na przestrzeni lat, od, odkąd pamiętam pierwsze takie incydenty jeszcze z Eto'o, nie wiem czy pamiętacie, jak zapłakany schodził yy, z boiska, no minęło już masę czasu, a tutaj w tym zakresie nic się nie zmienia. I Vinicius po meczu mówi o tym, że no w Brazylii teraz Hiszpania jest jako kraj rasistowski postrzegany i tak dalej, że La Liga nic z tym nie robi. Tebas, prezes La Liga, publikuje posta, w którym mówi: mylisz się, dwa razy cię zapraszaliśmy, dwa razy cię zapraszaliśmy na spotkanie w związku z rasizmem, nie znasz się, nie, nie słuchajcie manipulacji i tak dalej, nie? Ja tak sobie tworzę taki całościowy obrazek tej, tej La Liga, nie? Prezesem jest jakiś przygłup, no totalny przygłup, który nie ma wyczucia i nie potrafi ocenić sytuacji, co wrzucić w takim momencie na Twitterze, a czego może lepiej nie wrzucać. Wizerunek La Liga y, jako ligi, gdzie panuje rasizm, bo to przecież po całym świecie się przeniosło. Rio Ferdinand zabrał głos, czemu on nie jest chroniony, taki Vinicius, w żaden sposób i tak dalej. No wizerunek tej ligi jest po prostu dramatyczny, jeśli dodamy do tego całą tą aferę z Negreirą, jeżeli dodamy, to już może nie stricte liga, ale piłka hiszpańska, jeżeli dodamy Rubialesa, czy tam innego Rubielasa i, i pików, Pikówne i, i ich relacje, to wszystko budzi Wizerunek ligi, która ma dwie chyba najmocniejsze marki, albo jedne z najmocniejszych futbolowych marek na globie, jako totalne dno, jako syf, który wymaga naprawdę totalnego odświeżenia, wyczyszczenia, ale kompletnie nie zapowiada się na to, by miało ono mieć miejsce w najbliższym czasie. Sam Vinicius w tym meczu opuścił spotkanie za czerwoną kartkę słusznie otrzymaną po tym, jak odwinął się typowi, który przez kilka dobrych sekund go odciągał, przyduszając go. I ten typ nie dostał za to kary na przykład. No, ta liga jest komiczna, jak już analizujesz warem, w tej jednej akcji nie jesteś w stanie przewinąć pięć sekund czy sześć czy dziesięć wcześniej, żeby widzieć, że typ mu odwija jasne czerwo, ale tamten go po prostu no dusi, zakłada mu w ogóle jakieś duszenie i go ciąga jak kurna psa. No ludzie, co to jest za gówno? Ten produkt jako La Liga, i ja wiem, że tacy fani, którzy są naprawdę mocno zaangażowani w La Liga, to, to z dnia na dzień nie przestaną jej oglądać, ale jak takie coś ma przyciągnąć widzów z zewnątrz? Takiego postronnego gościa, który no a tu se Premier League obejrzy tu to, a zobaczę co w La Liga. I na przykład odpala coś takiego i myśli sobie, co to jest za gówno? Jakim cudem takie rzeczy mogą się dziać w takiej lidze? Jest to kompromitacja, uważam, i pojawiają się głosy, że środowisko Viniciusa odradza mu odejście z Realu. Uważam, że to byłby naprawdę totalny skandal. Sam Ancelotti mocno zabrał głos też po meczu. Powiedział, że on nie ma zamiaru rozmawiać o piłce, ma zamiar rozmawiać o tych skandalach, o tym rasizmie, który, który miał miejsce, o tym, że to nie powinno mieć miejsca. Rzecznik Walencji z kolei mówi, że to na pewno oczekuje jakiejś kontroli ze strony Ancelottiego. Ja pierdzielę. Dobrze, że Justin Kluivert chociaż jako piłkarz Walencji wprost powiedział, że jest mu wstyd. Jemu i on w imieniu całej Walencji przeprasza za to, co się wydarzyło. No ale nie, no ludzie, jak tutaj nie będzie jakichś twardych reakcji, jak tacy goście nie będą wyłapani za mordę po meczu i nie dostaną zakazów co najmniej kilkuletnich na udział w meczach, jak im się pieniężnie nie będzie dawało kar i tak dalej, to nic się nie zmieni. Bo teraz na kolejny mecz pojedzie Vinicius i co każdy wie, już, jak już tą pauzę od, odbębnie za czerwoną, co każdy patus będzie wiedział na trybunach, że jak się go zwyzywa rasistowsko, to chłop się zagotuje i elo. I niestety taka jest mentalność tych ludzi, trzeba być na to gotowym. Jeżeli z tym się ma jakoś walczyć, no to tylko i wyłącznie karami, które powinny być tutaj surowe i to nie powinno ulegać wątpliwości. I odrzucił od tego, mówię, sympatię do Viniciusa, bo czy on się rzuca, on później pokazuje tym fanom Walencji, że spadną do drugiej ligi, no on nie ma do tego mentalu, szczerze mówiąc, i nie mówię o określenia, nie, ale o te kłótnie z sędziami, z innymi te pyskówki, ale od tego należy się odciąć. To jest poza dyskusją, to jak on reaguje i tak dalej. Te rzeczy nie powinny mieć w ogóle miejsca z trybun i to jest podstawa. Także tyle ode mnie dzisiaj. Tak, dokładnie. Burzliwy odcinek trochę, no bo i ten temat Barcelony Fit Rosja i ten Vinicius fit rasizm i tak dalej, no ale cóż, no taki trochę, trochę tych tematów było właśnie poza stricte piłkarskimi. Ale też myślę sporo fajnych ciekawostek. Przypominam prośbę o ankiecie. Jest link do niej w opisie. Przypominam o ostatnich pięćdziesięciu sztukach piłkarskiego eksperta quiz. Też link macie w opisie. Za dzisiaj serdeczne dzięki dla Was. Widzimy się w komentarzach.